No i teraz możesz powiedzieć.
Czekaj, czekaj. Akcja zaczęła się. Ludzie, czekaj.
<laughs> Kurwa, to nie...
Dawaj kamerę.
Kurwa!
Ludzie, zacięliśmy się w windzie.
Ej, no zacie... Ej, nie jedziemy! Kurwa, przecież to dwa dni nie chodziło ostatnio. Dobrze, że pizzę zjadłem.
Kurwa.
<laughs> Ja nie sikałem.
Jak ja sikałem!
Ja się, ja, ja sikałem.
Ej, mówiłem, żeby pójść ze mną. Czekajcie, ja się idę odlać.
Dzwoń! Dzwoń! Dzwoń.
<laughs> Słyszeliście to?
Co to było? Co to było?
Kurwa, spadamy.
Kurwa! Ja... Ej, kurwa, ludzie!
To jest a ciu, ciu, ale ciu, ciu.
A kurwa! Co?
Ja pierdolę. Ale nie, chodź, musimy zadzwonić.
Nie, nie, nie,
Ej, cicho.
Nie skacz, bo spadniemy, pojebało was.
czekaj.
Ej.
A może inne, inne piętro spróbujmy.
Nie, bo trzeba przy...
No kurwa.
Ej, kurwa.
Kurwa, prąd zabrakło.
Ej, kurwa, lecimy.
My nie jedziemy.
Co to ma być?
Ja pierdolę, nie? Chłopaki, ale...
Ej, dobra.
To są przecież około dziesięć sekund.
No kurwa, Cicho, ale to się rozmawia, to się rozmawia.
Kurwa, żeby nie, żeby nie było odcisków palców.
dziesięć sekund.
Sześć.
Dobra, dobra,
Dobra, cicho, cicho, cicho.
Ej, ciekawe jak nas wyciągnął ten.
Cicho, cicho.
Kurwa, mi tu jest gorąco już.
Cicho, cicho.
Ale mi, mi się chce lać do chuja.
Cicho, cicho. Cicho, no cicho, szpicu.
No jak my wyjdziemy teraz?
Ej, teraz musimy być cicho, bo jak będę wołali pomocy, o może krzyczmy, ale będzie zajebiście.
Ratun!
Nie, nie.
A tak nagrywasz to?
Nie ma
Tego nie usłyszymy.
No, cały czas.
śmichów, ej, nie ma śmichów, ej, nie ma śmichów.
I nie odpowiada Orona.
Dyk, dyk, ty cienkie, kurwa.
Ej, kurwa, ma, macie telefon? Ja zadzwonię do kogoś.
Nie ma zasięgu tutaj.
Do kogoś u góry, do u góry u kogoś. Kto tam jest u góry?
Masz do, do, tam był siekiera.
Nie.
Macie do siekiery?
Macie do siekiery numer?
Nie.
Ja nie mam nic zasięgu.
Ej, ja nie mam zasięgu.
Gdzieś. Coś masz?
Ja mam.
Ja nie mam.
Masz?
Nie mam zasięgu.
Ja mam. Ja mam kreskę.
On nie ma kasy na koncie, powie.
Nie, już nie mam. Ej, ale zadzwonicie do kogoś, kogokolwiek, żeby tu przyszedł.
No ja nie mam zasięgu.
Zajebista.
Ja też nie mam.
Lać mi się chce, ludzie.
Kurwa, ja też nie mam zasięgu.
No masz?
Wyłącz to buraku.
No było, kurde, włączyłem jeszcze raz telefon.
Kurwa.
Ja puszczę na jakąś minutę.
Ej, tu się zajebało, człowiek.
To jest jakieś w ogóle pojebana ta winda.
Ja pierdolę. Ostatni raz tu wchodzę, kurwa.
Nie, zostaw
Zostaw te drzwi.
Zostaw to, kurwa.
Zostaw to.
No co no drzwi, no pojeb, kurwa.
Daleko, kurwa? Chłopie, ani tu, ani kurwa u góry.
Musimy krzyczeć pomocy i tyle.
Dobra, bo jeszcze bardziej to zjebiesz, zamknij te drzwi.
Dobra, zamknij, zamknij to bo.
Ej, kurwa.
Stój, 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 może się sam zamknę.
Ej, ej, do, do chuja, jak spadniemy, to mam przejebane.
Nie, czego mieliśmy spać? Ona się tylko zacięła.
Telefon mi się zjebie.
Jest tu w ogóle tlen?
No właśnie tym problem, że nie ma. Co nie ma?
Dobra, ja już wy wyłączam, bo
Otworzyć
Powinien
mi...
drzwi mamy i ma.
być.
Będzie.
Tak, ja.